Cześć! Witaj w kolejnym odcinku Podstaw Photoshopa, w którym chciałbym pokazać Ci jeszcze jedno ciekawe narzędzie, o którym do tej pory nie mówiliśmy, mianowicie narzędzie Color Range, czyli zakres kolorów. To narzędzie nie służy tylko do wyboru zakresu barw na naszym zdjęciu i późniejszych korekt na tym zakresie, natomiast służy też do selekcji tonalnej, ale o tym przekonasz się za chwilkę. Dobrze, przejdźmy do tego narzędzia. To narzędzie znajdziesz w tym menu tutaj u góry, wybierając Select, a następnie Color Range, czyli zakres kolorów. Otworzy nam się takie okienko. Ja sobie go tutaj przesunę troszeczkę na dół, w którym mamy szereg opcji do wyboru. Pierwsza to jest rozwijana lista, gdzie możemy sobie wybrać konkretne barwy, bądź możemy sobie wybrać próbkowanie kolorów oraz światła, tony średnie i cienie. Na reszcie tych opcji nie będziemy się skupiać, nie są one istotne z punktu widzenia fotografii krajobrazu. Zacznijmy od próbkowania kolorów. Cóż to takiego jest? Jeżeli wybierzesz sobie tą opcję, to tutaj masz takie trzy zakraplacze. Za pomocą tych zakraplaczy, klikając sobie gdzieś na obszarze zdjęcia, możesz wskazać Photoshopowi, jaki kolor Cię interesuje. Tak? Przypuśćmy, że będę chciał coś zrobić tutaj z tymi tutaj zielonymi drzewkami, zwłaszcza tutaj w tych jaśniejszych partiach, tak? Tak jak tutaj, z tej strony, tu gdzie pada to słońce. Klikam sobie gdzieś tu i jak widzisz tutaj na tym podglądzie, ja Ci zaraz pokażę go w większej postaci, pojawiają mi się w zależności od tego, gdzie sobie kliknę, podświetlone obszary tego zdjęcia. To są obszary, które Photoshop rozpoznał jako podobny kolor. Zobacz, jeżeli sobie tutaj z tego menu wybierzesz teraz na przykład grayscale, to na samym zdjęciu zobaczysz, które obszary zostały w tym momencie wybrane.
To jest to, co widzisz, to jest tak naprawdę maska. Jeżeli przypomnisz sobie z odcinka o maskach, to biały kolor oznacza, że coś jest widoczne. Czarny kolor oznacza, że będzie niewidoczne. Czyli na tym obszarze, na tych białych miejscach, nasza korekta, którą będziemy sobie za chwilę wprowadzali, będzie widoczna, na tych czarnych nie będzie. Ale do tego przejdźmy za chwilkę. Ja sobie to jeszcze wyłączę, żebym widział, gdzie klikam. I teraz popatrz, jeżeli wybiorę sobie jeszcze ten zakraplacz z symbolem tego plusa i będę klikał dalej, to będę dodawał do tej aktualnej selekcji kolejne zakresy kolorów, które sobie tutaj wybiorę. Tak? Weszliśmy już troszkę tutaj w te chmury, jak widzisz. Tutaj zostały wybrane. Można sobie to znowu przełączyć i tak. I teraz widzimy. Oczywiście w tej postaci też możesz nadal klikać, tak? Możemy sobie na przykład odjąć jakiś zakres kolorów. Tak? Możemy sobie tutaj klikać i to nadal normalnie działa. No, przy czym wydaje mi się, że na jakby podglądzie zdjęcia takim kolorowym, normalnym jest po prostu to lepiej widoczne, co wybieramy, tak? Ok. Czyli możemy sobie wybrać jakiś tam zakres kolorów, tak? Możemy sobie tutaj pododawać, możemy sobie poodejmować, tak? Ok, powiedzmy, że to jest dobrze, że to chcemy zrobić, że to jest to, co chcieliśmy wybrać na tym zdjęciu. Jest jeszcze taki suwak, który nazywa się Fuzziness. On, ja sobie to z powrotem przełączę, żebyś lepiej widział działanie. On jakby określa nam wtapianie tej naszej selekcji w sąsiednie barwy, tak? W tym przypadku barwy, bo próbkujemy kolory, tak? Czyli albo mamy wtapianie takie bardzo, bardzo mocne, tak? Czyli już wchodzimy w zupełnie inne zakresy barw pomału, tak? Albo ta nasza selekcja jest taka bardzo restrykcyjna i mamy dosłownie wybrane tylko to bardzo selektywnie, co chcieliśmy spróbkować. Oczywiście, jak to zwykle bywa, skrajności nie są dobre, dlatego należy znaleźć jakiś kompromis, tak? To zależy oczywiście od sytuacji, od tego, co chcemy zrobić. Powiedzmy, że zostawimy sobie 80 i jest to dla nas w porządku. Kolejną istotną opcją, na którą chciałem zwrócić Twoją uwagę, są tutaj te dwa checkboxy, nazwijmy to, które możemy zaznaczyć.
Jeżeli wybierzesz sobie Selection, i to jest najbardziej sensowna opcja w tym momencie, o której chciałbym Ci powiedzieć, to to, co widzisz, tak, ta maska zostanie przetransformowana w selekcję na naszym zdjęciu. Zaraz zobaczysz, o co chodzi. Ja sobie kliknę OK w tej chwili i co się stało? To okno dialogowe nam znikło i pojawiły się tak zwane marching ants, czyli wprost tłumacząc maszerujące mrówki. I jest to po prostu pokazane to, co na tej masce było białe, czyli to, co żeśmy wybrali. Ale najciekawsza rzecz jest teraz, bo jeżeli wybierzemy sobie jakąkolwiek warstwę korekcyjną, to ta selekcja, którą mamy tu, z powrotem stanie się maską, która zostanie automatycznie dodana do tej warstwy korekcyjnej. Zobacz, powiedzmy, że wybiorę sobie warstwę korekcyjną krzywych, klikam i popatrz, co się stało. Ta selekcja nam znikła i pojawiła się przy tej warstwie korekcyjnej od razu maska, która jest, ja Ci teraz pokażę podgląd, trzymam wciśnięty przycisk Alt i klikam lewym przyciskiem na tej masce, która wygląda dokładnie jak ta maska, którą mieliśmy wcześniej założoną w tym narzędziu do selekcji kolorów. Czyli taką drogę żeśmy przeszli, żeby móc w tym momencie użyć tej maski, którą tam żeśmy sobie zbudowali, do korekty na zdjęciu. Tak? I teraz mogę sobie oczywiście otworzyć tą warstwę korekcyjną krzywych, tak? Mogę sobie to rozjaśnić, mogę sobie to przyciemnić, tak? Mogę sobie wybrać, nie wiem, na przykład jakiś kolor tutaj, tak? Dodać więcej zieleni, ściągnąć tą zieleń, tak? Czyli pójść w takie odcienie rudawe, że tak powiem. Mogę sobie oczywiście też to zrobić na RGB, mogę sobie na przykład zwiększyć kontrast, tak, w tym kolorze, w tej selekcji, którą sobie tutaj wybrałem, tak, poprzez tą maskę. Ok, dokładnie to samo oczywiście stałoby się, gdybyś wybrał, tak jak mówiłem, każdą inną warstwę korekcyjną, tak? Czyli do każdej innej warstwy korekcyjnej zostałaby dodana taka maska. Ok, wróćmy jeszcze do tego narzędzia. Ja sobie to usunę. Wróćmy sobie jeszcze do tego narzędzia Select i Color Range, bo chciałbym Ci tu pokazać jeszcze coś.
Wyłączmy sobie ten podgląd, zróbmy sobie bez podglądu, tak, zostańmy tylko przy tym małym. Otóż poza oczywiście tymi opcjami, gdzie nie my wskazujemy kolory, tylko Photoshop sam jakby dobiera nam, tak, te zakresy kolorów, które sobie tutaj wskażemy. Są jeszcze trzy ciekawe opcje. Mianowicie światła, czyli highlights, tony średnie, czyli midtones i cienie, czyli shadows. Jeżeli wybierzesz sobie highlights, to popatrz, Photoshop wybrał najjaśniejsze tonalnie oczywiście części tego zdjęcia. Przełączmy sobie z powrotem ten widok, tak? I widzisz dokładnie, że tak się stało, tak? Te obszary, które były najjaśniejsze, zostały wybrane. Możemy sobie zawęzić tą maskę, tak? Możemy sobie ją rozszerzyć aż do zupełnie całego zdjęcia, tak? W tej chwili przesuwając to w prawo, ja wykluczam z tej maski coraz to jaśniejsze fragmenty, tak? No i znowu, jeżeli sobie stwierdzimy, że chcemy na przykład tylko te rzeczywiście takie najjaśniejsze, tu mamy znowu wtapianie, tak? Czyli jakby gładkość tej maski, to jeżeli tu mamy wybrane znowu Selection, klikniemy OK, znowu pojawi się nam ta selekcja w zaznaczeniu tymi mróweczkami, nazwijmy to. No i jeżeli znowu dodamy sobie teraz warstwę korekcyjną, powiedzmy, że tym razem dodam fotofilter, to znowu ta maska, znowu naciskam Alt i lewy przycisk, tak? Znowu ta maska została dodana do tej warstwy korekcyjnej, którą przed chwilą żeśmy dołożyli, tak? No i znowu otwieramy sobie tą warstwę, tak? Możemy sobie wzmocnić ten filtr, zrobić go słabszy, możemy sobie w ogóle wybrać inny, tak? Na przykład niebieski, tak? Możemy sobie wybrać dowolny z tych. Działa to normalnie, tak jak warstwa korekcyjna z dodaną maską, tak? Możemy sobie tutaj tym normalnie regulować, tak jak to pokazałem Ci w jednym z poprzednich odcinków. Dobrze, i jeszcze wyrzućmy to i jeszcze raz wróćmy do tego narzędzia Select Color Range, bo o ile shadows, czyli cienie, działają dokładnie tak samo, tylko tyle, że ten suwak mamy w tym miejscu, tak? I wybieramy cienie, o tyle fajną opcją jest jeszcze midtones, bo tu mamy dwa suwaki. I w tym momencie możemy wybrać sobie tak naprawdę pewien zakres tonalny, dowolny w zasadzie na zdjęciu. Nie tylko tony średnie, tak? Bo możemy sobie to na przykład przesunąć tu, tak? I to będą cienie, ale nie takie zupełnie wpadające już w ten najciemniejszy zakres, ale takie powiedzmy nie do końca.
ciemne, tak? Czy też możemy sobie na przykład wybrać światła, ale też nie te do końca jasne, tak? Tylko takie gdzieś między tonami średnimi a tymi najjaśniejszymi światłami. No i znowu oczywiście, mając tutaj wybrany selection, ustawiając sobie fuzziness, tak jak nam to pasuje, klikamy OK, pojawia nam się ta selekcja, dodajemy sobie pożądaną przez nas warstwę korekcyjną, tak, na przykład tym razem niech to będą poziomy i wprowadzamy sobie tak naszą tam selekcję, naszą, przepraszam, korektę, którą chcieliśmy tutaj zastosować. Dobrze, pokażę Ci jeszcze jedną rzecz przy okazji tego narzędzia, bo na temat tego narzędzia to już w zasadzie wszystko. Natomiast pokażę Ci jeszcze jeden taki trik. Gdybyś chciał sobie tą samą selekcję zastosować teraz na innej warstwie korekcyjnej, tak, bo powiedzmy, że no dobrze, tutaj żeśmy sobie, tak, powiedzmy, że no, zastosowaliśmy sobie tą naszą korektę, tak, załóżmy, że chcieliśmy to osiągnąć, no ale teraz chcielibyśmy dokładnie na tym samym obszarze zastosować kolejną warstwę korekcyjną. To nie musisz wracać do tego znowu Select Color Range. Możesz to zrobić prościej. Jeżeli będziesz trzymał wciśnięty Ctrl lub Command i naciśniesz lewy przycisk myszy, to znowu pojawi Ci się ta selekcja. I teraz znowu dodając kolejną warstwę korekcyjną, a niech to będzie na przykład Color Balance, dokładnie ta sama maska pojawi Ci się już dodana do tej warstwy korekcyjnej. Tak? Zobacz, to jest dokładnie ta sama maska, to jest ta z warstwy Color Balance, tak? A to jest ta z warstwy poziomów. To jest dokładnie ta sama maska. Ok, dobrze. To tyle w tym krótkim odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś nowego. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę. Jeżeli chcesz dalej kontynuować temat Photoshopa i ogólnie związanych z tym ciekawostek dotyczących fotografii krajobrazu, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam Cię do polubienia mojego profilu na Facebooku i na Instagramie. Linki znajdziesz w opisie pod filmem. I w tym odcinku to tyle. Dzięki. Cześć.